Karmelici przyjechali do Krakowa pod koniec XIV wieku. Przyjmuje się, że był to rok 1397. Po ustaleniu warunków wstępnych karmelici przystąpili do gromadzenia dokumentów potwierdzających ich przywileje. Spośród nich cztery najstarsze pochodzą z 1398 roku. Trzy z nich zostały wystawione tego samego dnia, 12 czerwca 1398 roku w Kolonii. Na prośbę przeora klasztoru karmelitów Macieja de Diren. Przedstawił on notariuszowi dokumenty papieskie z prośbą o ich przepisanie, transumowanie i potwierdzenie pieczęcią. Dokumenty te dotyczyły głoszenia kazań, słuchania spowiedzi oraz możliwości odprawiania mszy świętej wobec prałatów, książąt, magnatów przy ołtarzu przenośnym, zakazu przyjmowania profesów do zakonu karmelitów przez inne zakony, czyli dominikanów, franciszkanów, eremitów świętego Augustyna bez zgody generalnego przełożonego karmelitów oraz, co najważniejsze, wyjęciu karmelitów spod jurysdykcji biskupów miejscowych w jakichkolwiek sprawach przestępstw, kontraktów oraz innych spraw, oddając sprawę bezpośrednio papieżowi, tak w sprawach duchowych, jak i doczesnych. Dzięki temu, że dokumenty te powstały w jednym dniu, w tym samym dniu, wyglądają niemal identycznie. Jedynie przy jednym z dokumentów zachowała się pieczęć potwierdzająca ważność tego dokumentu, natomiast pozostałe dokumenty, dwa dokumenty, to są niemal identyczne w swojej formie, z takimi samymi znakami notarialnymi i też niestety z niezachowanymi pieczęciami. Ostatnim dokumentem, który powstał w 1398 roku, jest dokument z 3 września 1398 roku, wystawiony w Norymberdze na prośbę tamtejszego przeora. Ten dokument transumował bullę papieską, która potępiała błędną naukę Jana de Poliaco, głoszoną w kazaniach i szkołach w sprawie odpuszczenia grzechów i spowiedzi. Spośród najwcześniejszych dokumentów dla karmelitów najważniejszym dokumentem jest jednak dokument wystawiony kilka lat później, 5 stycznia 1401 roku przez Bonifacego IX. Papież w tym dokumencie na prośbę przeora zatwierdza fundację klasztoru, budowę kościoła z dzwonem, dzwonnicą, cmentarzem oraz wszelkimi budynkami klasztornymi. Równocześnie potwierdza wszystkie przywileje nadane zakonowi karmelitów.
Konfirmacja papieska klasztoru zamykała procedurę fundacji klasztorów karmelitańskich. Potwierdzona została ich egzempcja, czyli wolność od świadczeń biskupich i plebańskich w granicach terenu klasztornego, wliczając w to nie tylko klasztor i kościół, cmentarz i budynki przyległe, ale także pola, sady i ogrody wewnątrz murów. Papieskie dokumenty pozwalały na celebrację wszelkich nabożeństw z ludem, także w wyjątkowych sytuacjach. Ten zestaw dokumentów z końca XIV wieku, jak i konfirmacja papieska umożliwiły krakowskim karmelitom na nieograniczoną działalność duszpasterską i funkcjonowanie według reguł zakonnych w nowym miejscu.
Czytajmy razem. Bonifatius Episcopus Servus Servorum Dei ad perpetuam rei memoriam. Na wieczną rzeczy pamiątkę. Bonifacy, biskup w domyśle Rzymu, sługa sług Bożych, czyli tytuł papieża. Zajrzyjmy teraz pod zakładkę. Zobaczymy tam imię skryby, który zajmował się pisaniem tego tekstu. To Bertoldus. Drugie imię znajduje się na wierzchu zakładki i to imię kanclerza Gerlatus. Na krótkim pokazie to imię właśnie wykaligrafujemy stalówką szeroko ściętą. Stworzymy ten piękny, bogaty inicjał, gotyckie G, oraz napiszemy resztę imienia. Stalówką szeroko ściętą stawiamy znaki, stawiamy kreski, ciągnąc stalówkę za sobą. Więc ta litera będzie zbudowana z kresek pisanych góra, dół, lewa, prawa. W miejscu przytrzymujemy stalówkę, czekamy, aż atrament doleci do papieru i wtedy dopiero możemy ciągnąć stalówkę za sobą. Jeśli zrobimy to za szybko, stalówka nie zostawi śladu atramentu na papierze. Niektóre cienkie elementy możemy wykonać brzegiem stalówki szerokiej, ale do innych będziemy potrzebowali innego typu stalówki. Pionową cienką kreskę możemy wykonać brzegiem stalówki szerokiej, ale kółeczka w środku inicjału wykonamy stalówką ostrą, elastyczną, taką jaką wykorzystujemy do pisma Copperplate.